To dzięki tym orzeszkom lepiej strzelam. A wybierzmy sobie tą miejscówkę. Co ty mówisz, Aetril? Tak ciepło, że musisz tą czekoladę pierw zmrozić, żeby była w stanie stałym? Jak rozpuściła się czekolada, to weź ją tak wciągnij z papierka, tak. No właśnie, dzięki tym orzeszkom to w Wietnamie strzelali dobrze, no. Ja mam nadzieję, że ja będę też strzelał dobrze. Chociaż to jest magazynek powiększony, jakbym trafił. Weźmy sobie. To nie. Dobra, bierzemy. Jeszcze dwa orzeszki mam. Gramy. Patrzcie, co się wydarzy. Będzie strzelanie na ekranie. A wiecie co, tak sobie myślę, czy by nie zmienić gry. Czy dzisiaj będziemy, chcecie, żebym grał w PlayerUnknown cały czas, czy może zmienić na inną? Może byśmy sobie zagrali... Może bym tego Dead Cellsa znowu spróbował. Może by się udało. <laughs> Nie wiem, trzeba pomyśleć. Mamy pistolet, nie mamy pompy, to bierzemy tą pompę. Go CS. No to żeś trafił. Nie gram w CS akurat, wiesz? CS to jest taka fajna gra dla fajnych streamerów. Ja im nie zabiorę tej przyjemności, niech sobie streamują.
Nie rozumiem. Co tu się wydarzyło? Czemu jest... Teraz jest okej. Ale ja kiedyś grałem w CS-a, tylko że to wiecie, już było jakiś czas temu. Ostatni raz rok grałem. Rok alone. Rok temu. Znowu się błysło. Burza, moi drodzy, panuje nad moim domkiem. No i myślę, że u większości z was też już burza była, bądź nadejdzie. Albo trwa nadal. Ale ja mam, wiecie co, najgorsze jest to, że ta burza to będzie tylko takie pitu-pitu. Deszczu nie ma w ogóle z tego. U mnie w ogóle nie pada deszcz. Fajnie by było, jakby spadło trochę deszczu. Teraz to mi nie zależy, siedzę w domu, może padać, nie? Dodatkowo powietrze jest świeże potem i da się okno otworzyć i jest elegancko, rzeźko. A to w ogóle deszcz nie leci. To się chyba zamknie tutaj. Dobra, ja spróbuję iść na most. Rzeźko po otwarciu okna na Śląsku. No, ludzie, słabią mnie te żarty, naprawdę, bo to było na przykład śmieszne, nie wiem, przez powiedzmy pierwsze 15 sekund, jak to ktoś wymyślił. Przyjedź sobie na Śląsk, zweryfikuj prawdę.
Co to? Łódka się zrespiła. Tam CO2. No, deszcz z węgla, dokładnie. Co tam jeszcze ciekawego wymyśliliście? A my na Śląsku to jesteśmy takie zwierzę, takie jak, nie wiem, ludzie pierwotni, ale tacy zmutowani. I rano jemy styropian, węgiel na deser. Tak, tak. Ludzie pierwotni to nie zwierzę. A wiesz, że człowiek jest zaliczany do gatunku zwierząt? Stary. Czego żeś się na biologii nauczył? Czego żeś się na przyrce uczył, no? Na przyrce, kurde. Respów w PUBG się uczył.
Jaką szkołę skończyłem? No ci mówiłem już kiedyś. To jest wyższa szkoła streamowania imienia Remigiusza Maciaszka. Ale z filią na Jaroku. Poczekamy sobie. Poczekam, bo chcę zobaczyć, gdzie się przyniesie strefa. W szkole życia na wydziale erotycznym. O! To dobry wydział. Czekajcie, coś jedzie. Czekam. Idę tego gościa znaleźć. A, tu jest samochód. A nie wiem, czy to jest on. On go zostawił. Chyba nie.
Dobra, tutaj tego typa nie ma. Gdzieś indziej jest. Tutaj też. Coś przycina mi gra. Okej. Jadę dalej. Nie wiem, czy to ktoś, kurde, chce być. O kurde. Oż kurczaczek. Dobra. Poczekamy. Wjechałem sobie garażem. Jesteś piekarzem albo cukiernikiem. Tak, tak, tak. Bułeczki robiłem, tak. Czekamy, czy się ktoś nie pojawi. Kurde, weźcie te orzeszki, bo uzależniają. Cichy podjazd.
Kurde, ale się błysnęło teraz za oknem. No, obserwuję, gdzie tu są ludki. Tu tak wam powiem szczerze, tak, z góry nie widać. Słaby celownik też mam, tylko taki. Tutaj mam pompę. No, zestaw pierwszej pomocy, spoko. O, coś jedzie. Dobra. A, odbił w lewo. Odbił w lewo. Jedzie drugi samochód. Wysiadł do tego domku. Strzelają. Ten też stanął. A nie widzę tego. O kurde, ja jestem na skraju. Patrzcie to. Ostatni domek, który jest bezpieczny. I am here. That's my house.
Widział mnie przez okno, jak już jechał. To widział mnie chyba. Masakra.